Proszę Państwa, zobaczcie, jak wyglądają samochody <laughs> w Chorwacji. Pięknie, nie?
Czad.
A nasz najlepiej. Nie dość, że z pyłu, z safari jeszcze na dodatek. Także konkret. Widać pomarańczowe.
Safari.
Mm. Musimy myjnię koniecznie znaleźć przed wyjazdem. A tu jeszcze zobaczcie, mewy się dopadły.
Austrii się umyje. I za w Austrii się umyje. Tam zawsze leje.
<laughs> Coś w tym jest.
Nie
Dobrze, ale dzień mamy dzisiaj przepiękny.
Rzuciłem ręczniki tylko.
Słoneczny, błękitne niebo, więc będzie fajnie.
A nie ma.
Ja też to spakuję. Tu.
W szafie są kapelusze.
Czego nie ma? A ty masz czapkę jakoś?
Nie.
No to musisz iść.
No a nie wiem, gdzie moje jest.
No wszystko w szafie jest.
No a to wojskowa taka.
A to ja nie wiem. Nie, może nie wziąłeś ze starej miejscówki. Szukaj.
No, to może gdzieś leży.
I tak to z nimi jest. Musimy się sprężać. Wcześniej dzisiaj mieliśmy wejść.
A ktoś pochował te kapelusze i nie wiadomo gdzie są.
Ktoś pochował, w szafie są.
A kto patrzy do szafy?
I ktoś pochował. I na mnie. Dach też jest cudny. Po prostu. Mega. A widzisz, masz. Dostaliśmy komentarz.
Tak?
Jesteście z brzegu? Ja też. Piwowarska.
Wow! <laughs> A to dużo ludzi zna na Piwowarskiej.
Pozdrawiamy.
Kto wie, pozdrawiamy.
Rodzinka cztery plus jeden. Witamy, witamy.
Jedziemy na plażę Funtana. Przynajmniej tak zamierzamy, a czy trafimy, to nie wiem, bo najbardziej nam się tam podobało. Byliśmy w jedną stronę, poszliśmy w drugą, więc fajnie było zobaczyć, co jest z drugiej strony.
No, trudno
Jest
A tchórza?
powiedzieć.
myjnia, tylko <laughs> jest mega kolejka aż na ulicę. Wszyscy myją samochody. O, jakie trabanty porzucone, full samochodów porzuconych w Chorwacji. I z tej strony. Czyli cofać się trzeba, żeby umyć. Ale już widoki piękne. Cieszymy się, że dzisiaj jest błękitne niebo. Wreszcie skorzystamy. Wiem, wiem, lepiej z samochodu nie nagrywać, bo takie brudne, że aż nie da się oglądać.
Przecież to terenówka. Pokaż, że Golf osiem potrafi wszystko.
Nie, pokażę już, jak wysiądziemy. Trzy kilometry.
Lepszy niż Audi Quattro.
Pokażę za chwilę wam, jak wysiądziemy, bo to nie ma co.
Zabrałeś wszystko? Masz wszystko ze sobą?
Jeszcze nie, muszę wyciągnąć.
I tak, tu jest taki parking, jak widzicie, duży. Bezpłatny.
A to coś do jedzenia? Czy wziąłeś taki słonecznik do jedzenia, który ci mówiłem wczoraj o godzinie piętnastej piętnaście?
To chyba Maxa tam.
A, to tyle dobrze.
Mówię, zachowujcie się naturalnie, co teraz jaja robi. Bo stanęliście i patrzycie na mnie.
O.
<laughs> Ale fajnie wyglądacie, fotkę zrobię.
To przecież było naturalnie.
No, czy, że ci mówiłem wczoraj,
A, w końcu słowem nie wiedzą, co się dzieje.
No.
że ci mówiłem wczoraj o piętnastej piętnaście o tym słoneczniku, co miałeś go zabrać. <laughs>
Teraz bierzemy jeszcze buty do pływania.
Dobrze.
Tak, zachowujmy się na...
Tak, buty, które zostały.
Zachowujmy się na naturalnie jest cały bagażnik.
O, teraz jest naturalnie.
Ojej.
Jak ojciec wszystko rozwala.
Ojejku. Dobra, ubieramy się na plażę.
<laughs> Bo wiecie, ja włączam kamerę, a oni stają i na mnie patrzą, <laughs> co ja robię.
Ja już gotowy na plażę. Też?
<laughs> No.
Oho.
O, to teraz możemy iść poplażować.
Dobra, to ruszamy.
A więc tak, witajcie ponownie. Tutaj ja przyjmuję teraz stery. Ekipa gotowa. Jak zwykle było nam się trudno zebrać. Nie, żartuję, szybko żeśmy się ogarnęli, zebrali.
Nie, czas mamy dobry.
Także takie leniuszki jesteśmy na tym wyjeździe troszkę. No ale wiecie, każdy wyjazd jest inny. Na jednym się leniuchuje, na drugim się bardziej aktywnie spędza. A my teraz tak pół na pół. Wczoraj do późna kąpaliśmy się w basenie. Było fajnie, ale teraz chcemy skorzystać z morza, z Adriatyku dokładnie. Zobaczymy, jak to plaże wyglądają. Wczoraj nie było pogody, przyszedł pył z Sahary. To już zapewne wszyscy wiedzą. Także trochę Izabela się denerwuje, bo ten pył leci do nosa. Prawdę mówiąc, to powinniśmy chodzić w maseczkach, no ale darujemy to sobie. Gorsze rzeczy wdychamy w zimie. Także to, co z pieców idzie, nie jakoś trzeba żyć. Także idziemy. Już nie przynudzam i patrzymy na piękny Adriatyk, na lazurową wodę. Przyjeżdżajcie do Chorwacji, warto. A tak poza tym ci, co już byli w Chorwacji, mogliby się teraz wypowiedzieć, jak wam, jak dla was wyglądają ceny w Chorwacji. No dla nas, no można powiedzieć, że trochę poszło w górę niektóre rzeczy, niektóre rzeczy staniały. No ciężko powiedzieć, widzę, że są fale. Wiecie co, nie przynudzam, bo naprawdę będzie co oglądać.
Proszę, co się dzieje? <laughs> Morze jest wzburzone. Tam pryska aż na ludzi. Patrzcie, jakie fale. Babki uciekały przed chwilą. No to się nie pokąpiemy chyba. Ja nie będę ryzykować.
Idziemy tam na cypel.
Mało ludzi jest w wodzie.
Wiesz, ja nigdy się nie z tym zagłębiałem. Ciekawi mnie, czy też jest jad w Chor- jod w Chorwacji. No bo w sumie też jest sól w wodzie. Wiem, wiem, że to w takich zimniejszych porach najwięcej wydobywa się z wody jodu, ale tak, tak.
W lutym nad Morzem Bałtyckim.
Ale no ciekawi mnie to. Bo jednak jak te fale się tak odbijają, popatrz, jaka piana się zrobiła.
Mhm.
Ta piana to nie śmieci. Kurczę, byśmy mogli tam podejść. Bo ta piana to nie śmieci, tylko po prostu napowietrzenie wody takie duże jest.
Także to nic strasznego, ta piana, nie przejmujcie się. Bo to po prostu jak woda się odbija od tych skał, to się robią bąbelki powietrza, które się łączą w grupę i robi się taka piana. To potrafi nawet zrobić się tak, że tej piany jest tak dużo, że na, na ląd ta piana jest zdmuchiwana przez wiatr. Rewelacja. Pięknie.
Tutaj również jest beach bar, więc można spokojnie sobie coś zamówić zimnego. Wszyscy leżakują. W cieniu sobie wypoczywają.
Ale tutaj możecie spokojnie sobie przyjechać. Darmowy parking. Fajna plaża. Fajne widoki.
Siłownia.
Woda. Także no naprawdę jest fajnie tutaj. I cienia można załapać. Super.
Ostatnio, jak pamiętacie, jeżeli widzieliście odcinek, to szliśmy w... dwa dni temu był taki odcinek. No pewnie u Was troszkę wcześniej, ale yy, szliśmy w drugą stronę i dotarliśmy do wyspy. Takim mostkiem przechodziliśmy i pokazywaliśmy Wam, jak tam wygląda plaża. A że tutaj nie, wówczas nie doszliśmy, postanowiliśmy dzisiaj w tą stronę, bo wiedzieliśmy, że tu jest właśnie tak zacienione fajnie, że jest błękitne niebo, słońce mocno świeci, to myślimy fajnie, będzie taki zrobić sobie spacer. I widzicie, rowerem też można spokojnie sobie przejechać. O, piesek się męczy, język wisi.
I pieski tu mogą.
Ale się dzieje. <laughs> O, pieski tu nie mogą. Widzicie?
A jaszczurki?
<laughs> Widzę, biega.
Mega. Patrz teraz.
Siema.
Ale fajne to no.
<laughs> Janusz bierze prysznic. Tylko bałabym się, że go porwą fale.
Patrz. Patrz teraz.
Potwierdzam, że tam cały czas jest opiekany.
Mhm.
Wiecie co, ja nie wiem, czy to odpowiedzialne wchodzić z dzieckiem wówczas, gdy są takie fale. Niepoważne, trochę popatrzcie, co się dzieje.
Wow.
No to wrzucać krawka i zobaczymy, co się stanie.
<laughs>
Ale teraz się rozkręciło. Patrz teraz.
Zwłaszcza po tej tragedii, co, co była ostatnio z tą dziewczyną. No. Zalewa nas tutaj.
Patrz. A wiesz, skąd takie fale się biorą? Na pewno dużo ludzi na morzu na skuterach jeździ.
Jejku! <laughs> Minęliśmy przed chwilą sklepik, tutaj plac zabaw jest dla dzieci. Widać, że można też wynająć jakieś kajaki chyba. Rowerki wodne są. Fajnie tu jest kort tenisowy. Jeździ Melex. Bardzo fajne miejsce. A proszę, zmęczony człowiek.
Ping-pong jest.
Tutaj jest kasa, gdzie można to wszystko opłacić. Ping-ponga można pograć. O, to lubimy. Jest banan ten, jak to się nazywa? Hmm. Tam co to ciągnie, motorówka.
No wiem, ale ponton taki, no.
Jakoś to ma nazwę, nie mogę sobie skojarzyć. Supa można wynająć. O, zaraz będą...
Tylko to już są deski surfingowe, to już nie są.
Nie?
To już raczej deski.
Hm. No dobra. I tutaj ceny mamy. Spójrzmy. Jakieś atrakcje. czternaście euro taki. Crazy U F O. U F O właśnie. Ale morze wzburzone. No niesamowicie to wygląda. W Chorwacji rzadko spotykany widok. <laughs>
Ale ładnie.
Lazurowa woda. Coś cudnego. Tego mi ostatnio brakowało.
Pięknie tu jest.
Max ogląda teraz ten filmik o tej dziewczynie, którą fale porwały.
On specjalnie się położyli, czy?
No wygłupiali się, to wyglądało, jakby ona chciała już wyjść, a on jeszcze ją przytrzymał. I zobacz, i wpadła z panik- w panikę. Już nie mogła się wydostać.
On w szoku, nie wie, co się dzieje.
A najlepsze, zobacz, tutaj zaraz stoi. Widzisz, obserwator jakiś w słuchawkach. Ona się topi.
Ale hardcore.
Zaraz będzie ją widać. Gdzieś ją tam było widać. On jeszcze próbował ją ratować, ale... No straszne, straszne po prostu.
A on się nie utopił.
Nie, on żyje.
Ale hardcore.
Pojechał z nią i ona utonęła.
Traumy będzie miał.
dwadzieścia lat. No.
No to ciekawe, jak on się ogarnie po takiej traumie.
Tragedia.
Czysto.
Ogląda filmik ten o tej dziewczynie, bo nie widział wcześniej.
A.
Przykre, dlatego trzeba uważać.
Zobaczcie, tutaj jest taka dziura. Ło! I ten ty głos wydaje. Patrzcie. I tu dmucha.
Dotarliśmy do kempingu. I tak idziemy i dyskutujemy na temat właśnie tych fal, że w Polsce są jednak mniej, są bardziej niebezpieczne niż tu, ale tutaj jednak, że taka fala cię pociągnie, to mimo, że masz siłę wrócić, możesz uderzyć w tym czasie głową na przykład w skałę, no i stracić przytomność, także to jest bardzo niebezpieczne. Tu jest duże zasolenie wody, także cię wypycha do góry, ale, ale nadal przy dużych falach jest niebezpiecznie pływać.
A już mieliśmy tak w Promenie, że tam byliśmy w lasku i dziecko się kąpało na falach i rzuciło je na ten, na, na skałę.
Tak, to jest na filmie nawet. I te panie spanikowały tam.
No.
No.
No to jest chwila.
O proszę, plac zabaw dla dzieci. Fajnie tu jest, cudownie. Tu można jakieś szybkie jedzonko, frytki zakupić. Piękny, piękny widok. Ale takiego morza to się nie spodziewaliśmy, nie?
No.
Popatrz, pływają na kajakach. Tutaj w tych wyznaczonych strefach, gdzie wiadomo, że nie będzie żadnego głazu, skały, no to spokojnie można się kąpać. Ale chociaż są tutaj, zobaczcie, przy brzegu.
I domki wzdłuż. Chciałam powiedzieć, że tutaj, żebyście się nie zmylili, teraz jest spad taki, tu są betonowe plaże dalej i od razu jest głęboko, nawet widać tutaj, że jest drabinka do wody. Więc no trzeba uważać, żeby <laughs> nie wpaść raptownie. Bardzo dużo ludzi jest. Widać, że sezon się już rozpoczyna. W Polsce wakacje już się zaczęły, więc będziecie przyjeżdżać z Polski. <laughs> A z Niemiec to niektórzy dopiero mają w lipcu wakacje, jeżeli chodzi o dzieci. Także w połowie jakoś lipca chyba nawet, czy pod koniec, no. Także pewnie dopiero w sierpniu przyjedziecie do Chorwacji. My też jakoś jeszcze się zjawimy. Ale jest świetnie, prawda? Biedny piesek boi się fal. Nie chce iść i pani sama musi po piłkę. <laughs> Ucieka. Myśli sobie, nie zwariowałem na takie fale wchodzić. <laughs> To jest świetne. Pani cieszy się, że ma piłkę. <laughs> Udało się uratować. Ach, zadowolony. Wiecie co, nie nagrałam, jak ten pies wskoczył do tej wody. Wiecie, jak on łapie tę zabawkę w słonej wodzie, to woda mu się nalewa automatycznie do żołądka i wiele psów już tak umarło przez to. Także to nie jest raz, dwa można rzucić, ale nie cały czas. A oni już kilka razy tak rzucili temu psu. I ten pies nie chce iść ewidentnie, a pan mu każe. Boi się. Nasz Brutus też wyszedł. Szczeka na niego. On już nie chce iść.
A tam drugi piesek. Wycofuje się. Jejku, no widzicie? Denerwuje się. Za duże fale są. Pies mądrzejszy od człowieka, zobaczcie. Sam sobie idź. I zabawka ucieknie. I zmusza pieska. Nie no, to jest nieodpowiedzialne przy takich falach. Nie pójdzie pies. I właściciel musi sam po zabawkę.
O, jak piesek skoczy.
Tam, a na večer delfine.
Delfiny, wow.
Da, dvije godine.
Ile delfiny? Dwie godziny delfiny.
Da.
To ile za osobę?
To je ovak.
Koliko koszta?
Znači ovak. Ceni vam je, to je, to je
Nie, ile kosztuje?
trideset pet euri.
trzydzieści pięć euro za dwie godziny.
Da. E, ku, e, kukate delfine.
Okej. Szukamy delfiny, ale będą, de, będą delfiny, czy nie będą?
Šukate delfine. Da, da.
Będą.
E, pride tak, e, delfini skaču ob e, statku, a vi slikate.
Aha, będą.
A otkud je tu?
A jak nie będzie ten delfinów?
Kak ne bude?
No jak nie będzie, jak każdy dzień są delfiny?
Każdy dzień pa imamo. Da. E, w ceni ti je vino, rakija, limonada, mineralna voda.
Mhm.
Znači pet i dvije, dvije
No tak właśnie rozmawiamy na temat tych delfinów, że pan mówił, że na pewno zobaczymy delfiny. A wiemy, bo widzowie już pisali, że niekoniecznie te delfiny się zobaczy, no przecież one dzień w dzień nie są w danym miejscu. A wycieczka trwa dwie godziny tylko. Także nie ma gwarancji zobaczenia.
Najlepsze, że pan się nie skupiał na delfinach, tylko na tym, co dają do ceny. Że dają rakiję i wino. I to na tym pan najbardziej się skupiał, na winie i rakii.
A Alex mówi, że jeszcze najlepsze to będzie, jak...
To tylko miejsce stojące. Jak chcesz sobie usiąść, musisz dopłacić piętnaście euro.
Mhm.
To już całkiem.
Ale mają ceny.
No. Ale próbuję sprzedać. To tacy emeryci widać handlują.
No tak, no.
Aleksa zalało! Max ucieka! Wow! Fajnie było! Ale mega.
Patrzcie, jaka piana się nazbierała.
Tutaj się woduje na pewno jednostki pływające.
Ale dzisiaj są mega fale, naprawdę. Nie będziemy pływać, popływamy w basenie. Ale ja tu schodziłam po schodkach i mnie całą zalało. Ale mi się udała fotka fajna. <laughs> Aleksandruś poszedł sprawdzić, bo Max kawałek dalej się wyłożył. Odpoczywa. Proszę?
Też Maxa.
Widać Maxa? Leży.
Tam na dachu tutaj siedzi.
Siedzi.
Tam.
Mhm. Wcześniej leżał sobie. Ale morze wzburzone. Cudownie jest. Uuu. Wcześniej była taka silna, teraz już nie. No, trzeba trafić na taką dużą falę. Uwaga, może ta będzie. Prawie. Klapki, zaraz komuś uciekły klapki. Już i tak, Aleks, Aleks poszedł komuś odłożyć klapkę. Ja tu rzeczy układam szybko.
Przenosić to, czy... Tak wiesz.
Nie, chyba nie podmyję aż tak. Odłożył klapka na bok, ale ten jeden popłynął w morze, widziałam.
Tak?
Opływa tam na środku, widzisz tam? Pływa.
No widzę.
<laughs> No, także...
Bym bał radę go wyciągnąć.
Także już ktoś, nie wiem, czy ja tu klapki.
A tam jeszcze coś pływa.
Tak?
Tam.
Tak, widzę, coś też pływa. Ludziom teraz pozabiera. No.
Ciekawe co to?
Piotrek wchodzi do wody. Idziemy popatrzeć. Co tam pływa? Ale nieźle przed chwilą zalało. Co to?
Nie mam pojęcia.
Coś dużego.
Dwa takie same, wydaje mi się.
Aha, może komuś portfel uciekł. Tu pływa, widzicie? I tam pływa coś. I teraz wszystko wymywa z plaży.
No.
Żeby nam nie wymyło.
Ciekawe co się z tym jednym klapkiem stało.
Gdzieś tam popłynął, widziałam. Go nagle tak zmiotło.
No.
<laughs> Także ktoś jest bez klapka.
Tak?
Tak, odpłynął. Aleks ten odłożył, nie uratował, a ten drugi gdzieś popłynął. I wygląda, jakby ten portfel normalnie jakiś pływał. Widzisz? Czarny, tam następna rzecz pływa. Full rzeczy będzie teraz w morzu pływało, bo ludziom wymyło z tego. Nagle taka wielka fala przyszła, że trzeba pilnować nasze, żeby nam nie wymyło. Uważaj, Aleks, bo ciebie zaraz wymyje. <laughs> Popatrz, tam coś pływa czarnego.
A, to, no to ten czas.
Komuś coś... Nie, klapek popłynął gdzieś tam. To taki Japonek. To może jakiś inny klapek. <laughs>
Widać w ogóle Maxa.
Zaraz nas zmyje stąd. Co ty mówisz?
Maxa widać.
A ja nie widzę. A widać. Leży sobie pod drzewkiem, chilluje w kapeluszu. Idzie nasz Maksymilianek kochany. Poodpoczywał sobie, poleżał, bo mówi, że tutaj nie ma jak się rozłożyć. No cały czas woda się nabiera. Hej, jak tam?
No spoko.
Na kamyczkach leżałeś?
Tak.
Mhm. Widać na brzuchu, że masz takie ślady.
O.
<laughs> Wyskoczcie teraz, jak będzie szła. Ja wam powiem kiedy. Już! <laughs> Jest kochany. Idź, idź.
Ale dorwał się.
<laughs> Ale ty kochany jesteś, synuś.
Ło.
No. Ty też, Aleksander. <laughs> Nie widzę.
Trzeba bardziej do przodu? Do przodu, w lewo? Przód?
Jest! Kraba wyrzuciło z wody. Cześć, kolego, nie bój się. Pokaż się, jak jesteś ładny.
Do Maxa.
<laughs> Jak sterowany, zobacz.
Do Maxa.
Aleks mówi, że istnieje krab, który jest głośniejszy od bomby atomowej. Taka ciekawostka. Hmm. A skąd to wiesz?
Z biologii.
Z biologii.
Albo z Naturwissenschaften.
Fajnie.
Wydaje mi się, że bomba atomowa ma jakoś dwieście pięćdziesiąt decybeli, a ten krab może wydać dwieście osiemdziesiąt. Kompresuje wodę, e, powietrze pod wodą i jak to wybucha, pęka, wybucha, to tworzy się ten głośny dźwięk i temperatura aż do pięciu tysięcy stopni.
No jest już po czternastej, mieliśmy się zbierać, ale jakoś tak nie możemy jeszcze. Chłopaki poszli się przejść, bo nie mogą wysiedzieć, a my się opalamy, bo to ostatni dzień, więc można się zjarać dzisiaj, <laughs> wiecie, będzie piekło, ale chcę powiedzieć coś na inny temat, że tutaj chłopiec mały, nie wiem, koło dziewięciu, dziesięciu może lat, rodzice go na chwilę zostawili w wodzie tutaj, na tym spadzie takim i fala przyszła i go pchnęła na kant tutaj tej, tu, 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 tylko że tam głębiej i obdarł sobie całe plecy, ma mega bordowe. Także właśnie o to mi chodziło, że mimo że te fale może nie wciągną, no bo one jednak to zasolenie wody jest tak duże, że wypycha człowieka na zewnątrz, ale pod wpływem fal możecie w coś uderzyć, czy to właśnie w takie jakieś ostre, czy w ogóle w skały, które wystają gdzieniegdzie, więc no trzeba uważać, szczególnie na dzieci. No a wracając do tego, mówię, że boli go, nie wiem, czy z Rosji, czy z Ukrainy, oni są, nie rozróżniam tych języków, ale co chciałam powiedzieć, że jest cudownie, po prostu cudownie. Widzicie, jaka piana się zrobiła pod wpływem fal. <laughs> Dzieje się, dzieje. Ale jeszcze trochę będziemy musieli się zbierać, coś zjeść i zaplanować jakiś wypad popołudniowy. Tylko boję się, że właśnie dzisiaj jest tak upalnie, że nie damy rady chodzić, więc bardziej pod wieczór byśmy pojechali. A teraz chcemy jeszcze pochillować tutaj i potem w basenie ewentualnie. Czas się zbierać. A weźmiesz mi ręcznik też?
Mogę też słyszałem.
Dzięki. Bo jedna nagrywa, a druga... O, naładowanie baterii. piętnaście procent. Sprawdźcie, czy wszystko. I ruszamy. Czy nic nie wypadło nikomu.
No, wygląda.
Ciekawe, czy zdążyłeś nagrać tamto.
Ja robiłem tylko zdjęcie.